Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, z tej strony Aśka i taki film, który dzisiaj totalnie też mnie zaskoczył, ponieważ niespodziewanie przyleciała do mnie paczuszka z nowościami od UHK Gallery. Za chwileczkę razem je zobaczymy. Ja Was witam, jest mi bardzo miło, że tutaj jesteście. No i tradycyjnie <laughs> zapraszam, jeżeli jeszcze ktoś tego nie robi, do subskrybowania kanału. Ten przycisk tam sobie fajnie w lewym dolnym rogu miga, można kliknąć, można dołączyć też do wspierania, a wszystkim wspierającym serdecznie dziękuję z całego serca, że jesteście. Moi drodzy, zachęcam do tych subskrypcji, do klikania w dzwoneczek, aby być na bieżąco z filmami, które się tu pojawiają, tym bardziej, że zbliża się Scrapmas. Słuchajcie, wielkie wydarzenie, do którego przygotowuję się tak naprawdę ja praktycznie cały rok, bo gdzieś tam w głowie te pomysły ciągle chomikuję, aż przyjdzie ten czas organizacji Scrapmasa, więc mam nadzieję, że w tym roku też nie zawiodę Was. Moi drodzy, to było chyba, nie chciałabym Was teraz okłamać, ale jak zorientowałam się, że te nowości od uchaczków już są, bo ja sobie tam zaglądałam co chwileczkę do sklepu i weszłam, ale nie wiem, w który dzień to było, w ubiegłym tygodniu. O, mówię, są, o rany, jakie piękne te jasne. Słuchajcie, zaraz sobie tam do koszyczka wrzuciłam. Potem troszkę mi to z głowy uciekło, bo zajęłam się czymś innym, bo mieliśmy tutaj w weekend taką dużą imprezę, więc wiecie, mówię, na spokojnie sobie potem po niedzieli to tam dokończę ten zakup, powrzucałam sobie. Aż tu nagle w czwartek, czy wiecie, jakiś to był dzień taki przed końcem tygodnia, dostaję informację na InPoście, że leci do mnie paczka od uchaków. Czy nawet w środę była przygotowana, w czwartek wysłana. I słuchajcie, jakimś cudem ktoś w mojej głowie chyba odczytał te myśli i uchaczki, i Ula przysłali dla mnie paczuszkę z nowościami. Uleńko, bardzo z całego serca Ci dziękuję, całej ekipie uchaczków. Jest mi bardzo, bardzo miło i też z wielką przyjemnością razem z wszystkimi tutaj na kanale zobaczymy sobie te nowości. To są dwie nowości. Jest taka jesienna kolekcja. Ula powiedziała, dodaję Ci też jesienną, może się przyda. I powiem Wam w tajemnicy, że prawdopodobnie przyda się bardzo, ale to już wkrótce. Jest zimowa, która serce moje skradła na amen w pacierzu. I tutaj Ula dołożyła tą zeszłoroczną, która też mi się tak bardzo podobała. My tam chyba robiliśmy ateciaki na Scrapmasie, więc uchaczki też, słuchajcie, na Scrapmasie będą. No co ja tu będę ukrywała? Uchaczki zawsze z nami są, więc też mi jest bardzo, bardzo miło. Ula mnie tak zaopatrzyła, słuchajcie, że nie ma bata, żeby czegokolwiek zabrakło, ale ja się cieszę, bo do jednej z kolekcji mam tutaj już jeden konkretny plan. Czekajcie, ja sobie wsunę to do pudełka, żeby tu się nie... Bo ja tu nagrywam warsztat, Więc no, wiecie, zawsze to jest super sprawa. Uhaki zaskoczyły mnie niesamowicie tą kolorystyką, tymi białymi, pięknymi świętami. W piątek chyba albo w sobotę dopiero zobaczyłam zapowiedzi właśnie na ich stronie, no, ale ja w weekend byłam bardzo pochłonięta tutaj <laughs> wydarzeniami w moim domu, więc wiecie, tak byłam na doskok tylko. I zaczniemy sobie może od tej kolekcji jesiennej, o której Ula wspomniała, że to kolekcja jesienna. Czekajcie, bo mi to tu zjeżdża. Ja po prostu, nie wiem, ja musiałabym chyba jeszcze jedną pracownię sobie zrobić i też pewnie by mi zabrakło miejsca. Są paseczki, są napisy i to są z tej zimowej, a my sobie tu zaraz zobaczymy z tej jesiennej. Kolekcja w takich seledynach, granatach, zieleniach. Piękna, bardzo ładna. Wiecie, jak to jest z uhakami, takie basiki, które ja uwielbiam, bo przecież najlepiej pracować na basicach, do których możemy sobie kompozycję poukładać z elementów do wycinania. I jeżeli dobrze widzę, to jest coś, co po prostu tutaj tym razem wejdzie mi jak malinka. Widzę kwiatów dużo, jestem przeszczęśliwa. Także zaczniemy sobie od kolekcji Essence Form. Czekajcie sobie, zerknę, czy mnie tu będzie dobrze widać. Będzie dobrze widać. Zatem jedziemy. Słuchajcie, na okładce możecie już zobaczyć mniej więcej, co tam się w środku czai. Papiery od uhaków to 30,5 na 30,5. Macie 5 dwustronnych arkuszy plus bonusy na tyle okładki. Te mam 250 gram. Odwracamy i na odwrocie okładki są tutaj bardzo muzyczne klimaty, są postacie przede wszystkim. W muzycznym takim widzę tutaj kierunku idziemy. Mamy też foto, mamy świeczki piękne, kawuśki. Więc taki, słuchajcie, czas na jesienny reset. O tak, o tak. Radość moja wielka. Piękne kwiaty, słuchajcie. Ja się cieszę z tego ogromnie, bo kwiaty to zawsze jest coś, co naprawdę, jeżeli chodzi o pracę, to daje powera, tak? Bo te kwiaty, no to ja w pracach to jestem przeszczęśliwa, kiedy mogę wykorzystywać. To wygląda jak czosneczek taki, nie? Troszkę mamy kwiaty, mamy liście i takie dodatki, które pięknie się sprawdzą. Na odwrocie też żal troszkę, bo jest cudowny, głęboki granat taki nawi, to się mówi, on taki jest. Świetne są te napisy tutaj, słuchajcie, scrapbooking, scrap story, books, scrap room, album, scrapbooking i znowu. Słuchajcie, ta kolekcja, ja mam wrażenie, że ona wyszła pod konkretny projekt.
Ja zastanawiałam się do samego końca nad papierami, ale chyba już podjęłam decyzję. I to nazywa się, ten arkusz się nazywa Form. Ten nazywa się Studio. Ja ogólnie rzecz biorąc podziwiam ogromnie Uhaki za to, że każdy arkusz u nich ma swoją nazwę. Ja mam trudno wymyślić nazwy do kolekcji albo jakiegoś konkretnego, wiecie, projektu czy czegoś, a tutaj każdy arkusz papieru ma swoją nazwę, coś niesamowitego. No i mamy faktycznie takie pokoje artystów, tak bym to rzekła. Ten pusty, ten z jakąś leżaneczką, tu troszkę po męsku, tu już widać coś się dzieje, tu to totalny artysta, <laughs> bałagan, wszystko poprzewracane, tu pełno książek jakichś, więc wiecie, takie typowe, takie widoczki, no nawet nie wiem, czy bym powiedziała widoczki, ale pomieszczenia. O, dechy, piękne dechy, brąz i taki zielenio-seledyn, śliczne są deseczki, takie poprzedzierane, pochadrane. Tutaj, słuchajcie, mnóstwo atrybutów, które można wykorzystać też w naszym skraperskim świecie, jako te nasze symbole, czy tu mamy tu jakieś farby, ołówki, nawet paletki, paletki nie do grania oczywiście, palety z farbami, takie wiecie, przybory tutaj gdzieś takie skraperskie, gdzie nam się troszeczkę jednak to tak można pociągnąć do skrapowania. Malujące osóbki, mamy też tu trochę baletu, widzę tańca, więc wszystko takie, wiecie, bardzo hobbystyczne, jakbym powiedzieć mogła. No i dechy, które tu są w takiej głębi, to jest kolor, który ja zawsze mam problem określić i już miałam to chyba raz ktoś mi potem powiedział akwamaryn? Nie, nie chciałabym teraz tutaj jakieś głupoty palnąć, ale ktoś mi potem ten kolor tak pięknie podpowiedział. Tu mamy kolor, słuchaj, tu mamy arkusz Minty, no i on taki jest piękny, miętowy, bardzo delikatny, przecierany. Gdzieś tu są te, wiecie, takie stempelkowe, drukowane gadżety, <laughs> dodatki, jeżeli chodzi o uhaki. No i tutaj jest kawałek blachy, którą już tutaj bardzo mocno rdza pokonała. Gdzieś to tam wszystko odchodzi. Wygląda to troszeczkę, jakbym nie widziała, taka rzęsa na jeziorze z daleka. <laughs> Wiecie, bo to takie jest faktycznie, ale w rzeczywistości to mamy taką blachę, z której się rdza sypie. Mozaik i mamy piękny odcień, jest taki głęboki, cudowny jest, przepiękny, słuchajcie. Niesamowity. Z tyłu coś fantastycznego. Zobaczcie tylko na te cyferki, literki, jak to ładnie wygląda. Bardzo, bardzo mi się to podoba. Life, Love, naprzemiennie śliczna kolekcja. Ona już ma swoje przeznaczenie, więc już wkrótce będziecie mogli też zobaczyć, co z niej powstanie. Mam nadzieję, że albo w tym, albo w przyszłym tygodniu.
Powinno już być. Zobaczymy, jak to się tam wszystko ułoży. Czekajcie sobie tak, o, fajnie. Także to. I do tego mamy, słuchajcie, paseczki. Na paseczkach jeszcze mamy takie elementy do wycięcia. To są słuchawki, książki, aparat, książeczki i taka dziewczyna. No i te piękne tu takie cyferko krateczki. I to, co najbardziej mnie zawsze kręci w uchakach, to te fajne paseczki z napisami. I to są napisy, które zawsze znajdują zastosowanie. Uhaki mają głowę do tego, bo zawsze te napisy są fantastyczne. Dobra kawa to podstawa, moje latte, klimacik. To są, słuchajcie, hasła, które można umieścić na ateciakach, ale też świetnie nadadzą się, słuchajcie, do kartek wszelkiej maści, bo zawsze znajdzie się coś, co do tych kartek, i spójrzcie, choć tematyka tutaj jest konkretna i wiemy, o co chodzi, to jednak znajdziemy spełnienia marzeń, wszystkiego co najlepsze, spełniaj marzenia, czyli takich typowo, wiecie, do karteczek elementów, to mnie bardzo cieszy. Radość tworzenia, pokaż emocje, tu są takie motywujące napisy, ale też się znajdą i najlepsze życzenia, nigdy nie mów nigdy, znajdź trochę czasu tylko dla siebie, o, coś pięknego, przerzuć kartkę, kto jak nie ty. No słuchajcie, każdy problem ma jakieś rozwiązanie, piękne hasła, naprawdę, to twój czas, będzie dobrze. Słuchajcie, te napisy to jest coś, co po prostu mam wrażenie, że powstało do mojego projektu, więc cieszę się ogromnie. A kiedy tam do koszyczka sobie wrzucałam, to zastanawiałam się, czy wrzucać też tę kolekcję, czy nie. Mówię, nie wiem, czy będę miała teraz czas cokolwiek robić, no bo wiadomo, Scrapmas. Jestem przeszczęśliwa, że Ula tę kolekcję wrzuciła, bo straciłabym wiele. Bardzo, bardzo się cieszę. Jedziemy z kolekcją tegoroczną zimową, słuchajcie, White Whispers. No, niesamowitość. Ja już tu widzę takie mroźne klimaty, więc zaraz sobie tutaj wszystko pooglądamy. Podobnie jak w poprzednim bloku mamy oczywiście 30,5 na 30,5, jest 5 tych dwustronnych arkuszy, mamy też bonus na okładce, no i mamy 250 gram, co cieszy mnie ogromnie. Na odwrocie, słuchajcie, okładeczki. Ja zawsze sobie też okładki osobno zamawiam, bo mam z czego wycinać, ale tutaj mam 3 kolekcje, więc będzie ta jedna do wycinania, a dwie do pracy. I teraz zobaczcie, mamy tu takie naprawdę piękne, białe, mroźne święta, ale nie takie niebieskie, nie takie czerwono-zielone, ale takie naprawdę pełne magii, przytulności. Kiedy ja zobaczyłam w ogóle te kolory, to mówię, chyba pierwszy raz taką kolekcję widzę, która idzie od tej białej strony, takiej jasnej, cieplutkiej. Zaraz zobaczyłam kocyk, kakao, czy gorącą czekoladę, dobrą książkę i gdzieś przy choince, ponieważ ja dekoruję choinkę właśnie w takie, mam ręcznie dziergane dodatki, które dostałam od dziewczyn, zbierałam na przestrzeni kilku lat ostatnich. Zrobiliśmy sobie same z Karoliną bombki piękne, mieniące się z nie różowe złoto, tylko takie i nie też takie żółte, to się nazywa takie pośrednie, szampańskie. I po prostu ta kolekcja tak jakby w punkcik. Mamy bombki, mamy książeczki, <laughs> ale dziewczyna anioł, te kocyki tutaj pozwijane, takie większe bombki, te choineczki, tu takie nasza choinka piękna, słuchajcie, no cudowny klimat, fantastyczny, przecudownie to wygląda. Arkusz Forest Spirits, tutaj są zwierzaczki, niedźwiadki, reniferki, wiecie, jakieś elfiki. To są klimaty, które nie do końca są moimi klimatami. Tutaj nie będę ściemniała. Ja takich postaci, takich elementów raczej w pracach nie używam, ale za to zobaczcie tylko na ten arkusz. Nie będzie bólu, nie? Czasem tak jest, że mimo, że jest to pięknie, aczkolwiek ja jakby nie korzystam z takich elementów, za to to daje czadu. Mamy takie przebitki tutaj i nie wiem, jak to jest, to są takie takich elementów, nie wiem, jak to nazwać, naprawdę. Troszkę gałązek, troszkę takiego druku, więc wygląda to fantastycznie. I tu mamy cyferki na dole, <clears throat> cyferki, tak. Misty, takie naprawdę mistyczne, piękne, takie zwiewne, takie wiecie, otulone śniegiem, białym, białym puchem miasteczka, zakamarki, uliczki. To jest coś, co pobudziło moją wyobraźnię, taką, wiecie, świąteczne ciepło w sercu przyniosło, taki padający śnieg i te okno, gdzie świeci światło. No, coś pięknego. Naprawdę ja jestem zauroczona kolekcją. Ja tylko widziałam ją na okładce, bo jeszcze ich nie przeglądałam, oglądam razem z Wami. Odwracamy sobie i tu mamy takie dechy. Dechy jasno, jasno beżowe, bo to takie są tutaj, taka naturalna deska wychodzi spod tego, więc zawsze fajne tełko. Echo. Coś najpiękniejszego, co, słuchajcie, widziałam, to jest, tu jest ten właśnie, <laughs> nie wiem jak nazwać takie, to jakby stempelki takie, trudno mi to określić, i te choinki, które tu są tak nienachalnie wetknięte w ten arkusz, jakby przykryte wszystko śniegiem, było taka naprawdę jakaś mgła i takie, <laughs> to jak pisze echo w lesie, gdzieś tam się niesie wszystko. Christmas Book, Santa Official Mail. No pięknie, baśń zimowa, Kraków w Drukarni Narodowej w Krakowie. Stemple. Bomba. A tutaj do kontrastu takie ciemne dechy. Ja z pewnością będę raczej w tym jasnym, więc jak tu jest takie ciemne, nie będzie mi żal, <laughs> choć deski lubię. Słuchajcie, arkusz glass, to jest prawdziwy glass, to jest lustro, to jest szyba, okno, o tak, na którym mróz wymalował swoje obrazy, ściągnięte, wiecie, tak jak czasem rano się wstawało i ten mróz na szybach, słuchajcie, grał swoje historie, tak też tutaj jest, wygląda to fenomenalnie. Kiedy wykorzystamy do pracy, jeszcze sobie gdzieś tam pododajemy glossy, no to będzie sztos. A po odwrocie mamy tutaj, słuchajcie, wianuszki. Wianuszki są z bombek, gdzieś tam widoczek w środku. To jest przepiękne z tych poisencji ten wianek. Tu też mamy z takich gałązek, gdzieś tam w okienku. To jest bardzo ładne. Taki łuk, gdzieś to miasteczko tutaj nam się wyłania. Pięknie to wygląda, słuchajcie, bardzo fajnie do ateciaków, do kartek świątecznych. Idealnie. Script, czyli mamy tu pismo, druk, takie kartki, kawałeczki kartek, trochę śnieżynek, bardzo ładnie to chodzi. Ja nie jestem fanką jakąś wielką drukowanych arkuszy, to tutaj to jakoś, nie wiem, chyba nie jestem tu obiektywna, bo tak mi się ta kolekcja podoba, po prostu, że nawet ten druk mi się podoba, zwłaszcza te śnieżyneczki, które tutaj i ten śnieg, gdzie się tutaj przeplata między te arkusze. I z tyłu mamy, słuchajcie, fajne okienka z numerami, idealne do grudniownika, bo tu nawet jest do 30 i 31 dnia grudnia, więc można tu naprawdę wiele, wiele pomysłów z tego wyciągnąć. Jedyna rzecz, której troszeczkę mi tu brakuje, to kwiaty, bo wiecie, że ja to jestem taka bardzo kwiatowa, u mnie kwiaty to no, to jest must have do pracy, zwłaszcza w tych świątecznych projektach. No nie ukrywam, że będzie mi ich tutaj brakowało, ale może spróbuję coś stworzyć sama do tego, albo połączyć sobie z jakimiś jasnymi grafikami, które mam. Choćby na tym pasku mogło troszkę tych kwiatów być, bo wiecie, ja wiem, że uchaki mają swój styl, ale ja to jestem taka kwiaciara totalna. I jakby tu trochę tych kwiatów tak było, to fajnie by to był czad. I tu takie paseczki. No i mamy, słuchajcie, napisy. Tu są też po angielsku oczywiście, ale mnie interesuje tylko język polski. Białe święta, wesołych świąt, magiczne Boże Narodzenie, grudniownik, kalendarz adwentowy, biała magia. Słuchajcie, piękne, no, mnóstwo napisów do wyboru, do koloru. Ja zastanawiam się, kto te hasła jakby wymyśla, bo one są zawsze fantastyczne. Zobaczcie, nawet tu mamy na karteczki magicznych świąt, pięknych świąt, Boże Narodzenie, spokojnych świąt, nawet cicha noc, znowu magicznych, Boże, Boże. <laughs> Piękne napisy, które wykorzystamy, słuchajcie, do grudniowników, do albumów, do kartek, do junk journali, do ateciaków. Fenomenalne. I tu gdzieś migło coś fajnego i teraz, o, w objęciach zimy. Cudowne grudniowe opowieści, magiczne Boże Narodzenie. Piękne, piękne napisy, z których będziemy z pewnością korzystać. No i tę kolekcję na pewno będziemy, słuchajcie, widzieć też na Scrapmasie. Będę miała ogromną przyjemność. Chyba ja mam dzień z uchkami, więc tym bardziej bardzo, bardzo się cieszę, że będę mogła z tą kolekcją popracować. Tak czy siak pewnie bym po nią sięgała, natomiast no tutaj to w ogóle się tak fajnie złożyło. Chyba tak mi się wydaje, że ja będę inspirowała w dniu, którym UHK Gallery jest patronem. Słuchajcie, Scrapmas to też nie tylko inspiracje, to też są niespodzianki przygotowane przez Przez dziewczyny, które inspirują, przez niektóre dziewczyny, przez firmy, marki, które biorą udział w Scrapmasie, które są z nami, więc warto sobie zaglądać, zwłaszcza na grupę scrapmasową, ona tam sobie śmiga, można w każdym momencie dołączyć, tam powolutku będziemy działać. Ja tradycyjnie, słuchajcie, tej tradycję trochę teraz zerwałam w tym roku, ponieważ w poprzednich latach już w październiku każdego dnia pojawiały się posty w temacie każdego z poszczególnych sponsorów. Ale w tym roku tak uznałam, że troszkę takiego zamieszania przez to było, bo to wiecie, niektórzy mieli rabaty, już to mieli chcieli przeznaczyć w dniu, w którym będą inspirowani, przedstawiali by nie w październiku. Robiło się tak dużo wszystkiego niepotrzebnie. Sponsorów mamy mnóstwo tych, którzy już byli, których już przedstawiałam. Zatem każdy dzień, słuchajcie, scrapmasowy będzie przedstawiany sponsor. Rano będzie trzech sponsorów po kolei, czy tam dwóch, czy tylko jeden, różnie to tam będzie wyglądało. Oni sobie będą rano przedstawiani. Jeżeli będzie jakiś rabat, jakaś niespodzianka przygotowana przez sponsora, on się też będzie pojawiał rano. Niektórzy jakieś promocje będą mieć tylko w dniu tej swojej inspiracji, niektórzy troszkę dłużej, więc warto sobie te wpisy czytać na bieżąco. Cały listopad będzie się to działo, więc myślę sobie, że fajnie wykorzystać, słuchajcie, zapasy, które mamy z ubiegłego roku, a jeszcze sobie potem potworzyć na grudzień albo wybrać jakieś inne, bo przecież no nie musicie wszystkich świątecznych kolekcji, z kolekcji korzystać. Można sobie na przykład przy jakiejś promocji zakupić kolekcje inne już na kolejne projekty, niekoniecznie świąteczne, więc ja Was bardzo też serdecznie zapraszam do obserwowania przede wszystkim scrapmasowej strony. Myślę, że tam raczej będzie się wszystko pojawiało na moim fanpage'u, gdzieś tam przypomnienia jakieś też będę próbowała wrzucić na temat inspiracji, czy tam piątku z inspiracją też mam swój pomysł, zobaczymy, jak to wyjdzie, bo dziewczyny też z DT będą inspirować na Scrapmasie, więc musimy to jakoś wszystko poukładać sobie, żeby miało to ręce i nogi. Więc już powolutku, bo mamy gdzieś tam już prawie połowę października, więc myślę, że czas wyciągać pudełeczka i szykować się do wspólnej zabawy. Ja sobie mam przed sobą jeszcze tę kolekcję z ubiegłego roku, tak szybciutko Wam ją pokażę. My z nią pracowaliśmy, ona jest Wam na pewno znana, bo ona też w ubiegłym roku na Scrapmasie brała udział z nami, Holiday Glow. I to są takie święta bardziej już tradycyjne, w kolorach czerwieni. Mamy arkusz tutaj Na odwrocie okładki <laughs> zapatrzyłam się na tego reniferka. Tradycyjne kolory, tu mamy pierniczki, nawet mamy szpileczki fajne z ostrokrzewami, mamy z dzieckiem uroczą, słuchajcie, śpiewających kolędników, no takie klimatyczne elementy. Arkusz Antique to są lampeczki, takie zobaczcie fajne na kółeczkach budki, księgi z dekoracją, takie książeczki, różne tramwaje, zegary, no latarenki piękne, nawet jest szampan, a na odwrocie dechy takie zielono-beżowe, żółte, takie naturalna decha. Gift tag, czyli mamy już gotowe, można powiedzieć, taguśki, można je przyczepić do prezentów, można je wykorzystać na eteciaki, można je wykorzystać też do kartek okolicznościowych, więc zobaczcie, gotowe projekty są, ale któż by tam ciął tagi, skoro tutaj jest taki cudowny arkusz w te skośne pasy, przepiękne. Charming to jest, mamy tutaj różne, zobaczcie, hale, dworce, pomieszczenia, zwykle tu jest kuchnia, ale tu są jakieś Christmas books, jakaś księgarnia duża, coś w tym rodzaju. Christmas Carol, czyli mamy świąteczny pokój. No piękne, piękne, słuchajcie, elementy, które można naprawdę fajnie sobie w kartkach wykorzystać. A tu jest taki żółto-brązowo-czarnawy arkusz, świetny do, słuchajcie, podbić tył i tak dalej. My wiemy, do czego to wykorzystać. Heritage, drukowany, zadrukowany kawałek gazety, Toy Factor, Express Delivery, Christmas Carol in Prose, chyba tak. Wygląda jak z jakiegoś takiej gazety, wiecie, New York Times. Dobra, a po drugiej stronie mamy arkusz takich nut, pewnie jakąś piosenką taką świąteczną, Christmas Wars Believe. Arkusz, słuchajcie, Timeless, to są zegary na tym tle chyba, które tam było, o ile mnie pamięć nie myli, takie żółtawe, jasne, troszkę przebić nutek, czyli połączonych kilka elementów, no i mamy na tym te zegary umieszczone piękne, a z tyłu dechy takie mocno ciemne, czarno-brązowe z takim miodowym odcieniem, więc kolekcja, słuchajcie, ubiegłoroczna, fantastycznie, my pamiętamy ją na pewno, słuchajcie, ja o ile pamięć mnie nie myli, chyba robiłam z nich ATC, ale nie jestem taka do końca pewna, ponieważ, moi drodzy, jak to tradycja nakazuje i jaką będę podtrzymywać, będzie wielka wymianka świąteczna, wielka wymianka, scrapmasowa wymiana świąteczna, więc też Was bardzo serdecznie już teraz zapraszam. To będzie wielkie wydarzenie, słuchajcie, będziemy się dobrze bawić, mam nadzieję, przez cały, cały miesiąc, prawie że, bo 25 dni w sumie. No i tutaj jeszcze mamy paseczki, słuchajcie, z tej kolekcji.
Tu jest, o, tu mamy grafiki, a tu są paski z napisami. No słuchajcie, napisów mi nie zabraknie na pewno. Jak wiecie, ja uwielbiam napisy bardzo. <laughs> Ja tu teraz tak prześmiewczo trochę powiedziałam, no ale do kartek świątecznych i tak dalej, no to napisy być muszą, a zawsze mam problem, bo jak wiecie, często jest tak, że tych napisów jest dużo, ale jakoś do kartek ciężko jest cokolwiek dobrać, a tu naprawdę fajne napisy, które na karteczkach przede wszystkim, choćby ta pierwsza tutaj, zobaczcie z góry, wesołych świąt, świątecznego spokoju, magicznych chwil, świątecznego blasku, Boże Narodzenie, rodzinnych świąt, cudownych świąt, słuchajcie, wesołych świąt, znowu Boże Narodzenie. To są takie naprawdę idealne karteczki na wszystko. Tak wyglądają tegoroczne kolekcje uchaczków plus ta z ubiegłego roku. Ja jestem zachwycona tą białą kolekcją, jest taka inna od wszystkich i na pewno z przyjemnością z nią sobie... <coughs> O tak! Słuchajcie, i to jest prawda. Na pewno z przyjemnością wielką z nią sobie popracujemy. Na tej będę pracować już wkrótce, już niedługo pojawi się na pewno projekt, więc już też serdecznie Was zapraszam do tutaj zaglądania, obserwowania. No i pozostaje mi, słuchajcie, cieszyć się, podziękować raz jeszcze Uli i Uhakom za przygotowanie paczuszki i wysłanie w moje ręce. Bardzo, bardzo jest mi miło. Cieszę się ogromnie, że mogłam zobaczyć tę kolekcję tutaj razem z Wami. Natomiast na jej szersze wykorzystanie zapraszam już podczas Scrapmasa i też już w niedługim czasie na projekt specjalny, który się pojawi. Natomiast teraz się żegnam z Wami, żegnam, wracam do pakowania, czy do nagrywania warsztatów i potem do pakowania ich zresztą, żeby szybciutko je do Was wysłać i móc zająć się już tutaj planowaniem Scrapmaska. Radość dla mnie ogromna, <laughs> więc uciekam. Życzę Wam cudownego wieczoru, udanego tygodnia i zapraszam już na następny film w czwartek. Ściskam Was bardzo mocno, uważajcie na siebie, uśmiechajcie się, do widzenia, do zobaczenia. Pozdrawiam, pa!